Dzień dobry wszystkim, witam was bardzo serdecznie. Następny odcinek LEGO Hobbit. Zmierzamy już praktycznie ku końcowi.
So you are the one they call Oakensheen.
Spotkaliśmy zmiennokształtnego.
Tell me, why is Azog the Defiler hunting you?
You know of Azog? How?
My people were the first to live in the mountains, before the orcs came down from the north. Once there were many. Now there is only one. So you need to reach the mountain before the last days of autumn.
Ty Gandalf co, zasnął?
I don't like dwarves, but orcs I hate more. What do you need?
Co ten Gandalf tak śpi?
We must go through Mirkwood. The Wood Elves of Mirkwood are not like their kin. They're less wise and more dangerous.
Czemu ten Gandalf ciągle zasypia, co on się nie wyspał? No to jedziemy. Patataj, kurka wodna, jaki fajny rumak. No, patataj, patataj, na przygodę gnaj. Czemu ja nie widzę, co jest z przodu? No. Dajcie mi tutaj pieniążki. Lecimy dalej w takim razie. Do mrocznego lasu.
The elven gates of Mirkwood stood before the party. Their journey would bring them through this corrupted, though once great, forest. Only a single path would carry them safely to the other side. They could not stray.
No i zobaczymy, pewnie będą tu pająki też.
Set the ponies loose!
też.
Something walks in the shadows, unseen. If our enemy has returned, we must know. Go to the tombs in the mountains.
So be it.
Mm, czyli Sauron powróci.
You're not leaving us. I would not do this unless I had to. I'll be waiting for you at the Overlook, before the slopes of Erebor. Do not enter that mountain without me. Not my horse! I need it! You must stay on the path. Do not leave it. Come on, we must reach the mountain before the sun sets on Durin's Day.
No okej. No to lecimy dalej w takim razie. No dobrze, ja zaczynam zawsze od niszczenia tego wszystkiego, co tu jest.
No i dobrze, lecimy w takim razie. Będzie trzeba poniszczyć pewnie te elementy, żeby coś z nich zbudować. Tak jest przeważnie, prawda? Okej. Okay. Tak jak mówiłem. Ej, ej, ej. Ty mi tu buduj, a nie kombosy jakieś uwieczniaj. Okej, hajsiki się muszą zgadzać. Aha, czyli panowie tutaj musicie nam pomóc. Gdzie jest ten? Okej, i potrzebujemy tego pana, żeby wyszedł na górę. O, elegancko i tutaj... Dobra, tu jest jakaś sowa z tego co widzę. Okidoki. Potrzebujemy pana z młotem z tego co widzę. Tam nie wskoczymy. Gdzie jest młot? Dobra, bo chcę tam wyjść jeszcze raz. Tak jest. Wychodź i teraz tego pana poproszę tutaj na górę. Chodź, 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 nie krępuj się. No właśnie. No i teraz idziemy dalej. Co to tu wyrasta? O, ale klejnot mamy dzięki temu. Tu marchewki chyba. A nie, myślałem, że marchewki. A to drewno wyglądało jak marchewki swoją drogą przecież, nie? A masz, rozwalamy ich, tak jest. Młot, młotny Jesus. Dobra, lecimy dalej w takim razie. Odblokujemy sobie tu przejście. Tak jest. Chyba tędy musimy zejść, tak? Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Co to tutaj wyrasta tak cały czas? Nie, no gdzie ty wpadłeś? No chłopie! O Jesus Christ, matko kochana. Dobra, potrzebujemy teraz z tego co widzę, to musimy coś podpalić. Natomiast jeszcze potrzebujemy jednego elementu, ponieważ, słuchajcie, jak widzicie, potrzebujemy kołowrota. O, proca. Panie z procy, strzel nam pan tutaj. No dobra, w takim razie sobie przejdziemy tutaj na drugą stronę. Aha, no to elegancko. Co w takim razie mamy tutaj zrobić? O, możemy łowić, no dobra. Tylko kto ma tutaj wędkę, mi powiedzcie. Ty masz topór.
No dobra, sprawdźmy zatem, czy mo- można tutaj przejść. Natomiast to sobie zniszczę. Też nie mam pochodni. Natomiast tu coś jest. To mogę zniszczyć przecież, no właśnie. Też nie mam wędki, no nic. Dlaczego tu mi proszą mnie o to, żebym zmienił postać? Tu jeszcze jest jedna pochodnia. Kto tu ma wędkę, mi powiedzcie w takim razie. Może pan Baggins, co? Tak myślałem. Ma też pierścień. Baggins, daj mi tutaj przejść. No i teraz... No nie! Panie Bilbo, co pan też zrobił? Kurka wodna, pływać nie umiecie? No bez jaj. Dajcie mi tu wędkę. Hop i hop. I udało się. No i teraz złowimy tą wstrętną rybę. Czy co tam będzie? Dobra. Chyba coś wyłowiłem. No, nareszcie mamy tą pochodnię. Dzięki czemu podpalimy sobie tutaj. Elegancko. No i teraz możemy lecieć. Tylko żebym znowu tu nie wpadł. Okej, idealnie. No i teraz podpalamy to, co można. I jazda, przechodzimy dalej. O, tu jest pieniążek, jak widzicie. A, nie skryjesz się przede mną. Dobra, leci. Wow, jaki kombos. Też tak chcę. O kurde, ile pieniążków. Nice. Oho. Znowu. No i tutaj też będzie trzeba z młota pewnie rozwalić to przejście. Naciśnij K, gdy nosisz pierścień, jakoby wchodzić w interakcję z upiornymi klockami Lego. A gdzie są upiorne klocki Lego w takim razie? Wow, co tu się dzieje? O kurka wodna. Elegancko, słuchajcie. Nice. Co ten Bilbo? Czy coś tu można zbudować? Dobra. Rozwalmy jeszcze te elementy. Można coś będzie dobudować zapewne. Taką mam nadzieję.
Albo i nie. Dobra, i co teraz mi powiedzcie? Aha, pan Proca. Dobra, bo tu mamy cel, jak widzicie. Coś się stanie w takim razie. O, o, już chyba wiemy, co się stanie. No nie, nie, nie! <laughs> Haha, nie! No i co pan nie, Barnabos pan zrobił? Kurde, no. Dobra, słuchaj, Bilbo, ściągnij sobie pierścień. No ja tam chyba nigdy nie wskoczę. No, nareszcie. Nie. O M G, nie! Co tu się dzieje? O M G. Dobra, teraz tam wejdę. Dobra. Dobra, dobra. Dobra, no i przechodzimy w tę stronę, zapewne. Czy ja tam wyskoczę teraz? Pytanie jest. No czemuś nie wskoczył? Jezus Maria, jakie fejle. Mam nadzieję, że tego nie widzicie, heheszki. No i czemu nie skoczyłeś? Ja pitole, co się dzieje? Muszę tam Bilbo iść, słuchajcie. Z wędką. No what the fuck, ja się pytam, dlaczego tam nie wskoczył? Nie no. Dobra, wyłącz pierścień, słuchaj. Ja cież nie, masakra, no. Co to ma być? Ja się pytam. Może potrzebujemy, słuchajcie. Może potrzebujemy czegoś innego. Innej odnogi. No kurde, przesuńcie żeż się. No właśnie. No teraz też tam nie wskoczę. What the fuck. Matko kochana. To będzie trudniejsze zadanie niż myślałem. Jak tu kamerę odwrócić, słuchajcie, bo nic nie widzę. No jak tam skoczyć? O M G, no.
Bilbo, błagam cię, mój drogi, skoczże tam. Jak normalny człowiek. No i teraz zbudujemy tutaj. Idealnie. No na re... Co tu się dzieje? Czemu tam skoczyć nie może? Nie, jakie fejle. O mój Boże. No naprawdę, co tu się dzieje? No nie mogę wskoczyć tam, masakra. No, czemu to? Ten skok nie działa. No klikam i gościu nie skacze. Co tu się dzieje? Jakie popełniam... No nie, no na, naprawdę, to jest masakra. No matko święta. Jeszcze raz, pełna koncentracja. No i klikam i nie skacze. Co ta postać się dzieje? Zacina się coś. O matko święta. No nareszcie się udało. Po wielu trudach. O M G. No. No jesteśmy. Uff. Ale to było trudne dla mnie.
We are not lost. We keep heading east.
But which way is east? We've lost the sun.
The sun. We have to find the sun.
We need to get above the canopy.
Zobaczmy, co też Frodo, Frodo, Bilbo wymyślił.
I, I can see a lake and the Lonely Mountain. <laughs> We're almost there. Can you hear me? I know which way to go.
Oj, chyba biedne krasnoludy zostały złapane. Bo Bilbo się zgubił, nie? Pajęczyna, czyli będą pająki. Uuu. No, i krasnoludy złapane zostały. Co my tu mamy? Jaka podpowiedź?
Aha, rozumiem. No dobra. Okej. Po jednym pająku udało się. Tu mamy, możemy zapisać już sobie, w razie czego. No dobrze, lecimy dalej w takim razie. Ups, chyba spadliśmy. No dobra, tylko co teraz, słuchajcie. Aha, no dobrze, mamy tutaj więcej postaci z tego co widzę. A, no, no spadł, no bardzo ładnie. No i teraz potrzebujemy tylko tutaj się przedostać. Musimy uwolnić resztę krasnoludów. Okej, mamy mościk, więc idealnie. Weźmiemy sobie Bilbo i przejdziemy na drugą stronę. Tu jest kolejny pajęczak, jak widzicie. Musimy przeciąć chyba te liny. O, idealnie. No i teraz zbudujemy coś zapewne. Kurde, te pajęczaki denerwujące są, szczerze mówiąc. A, jeszcze trzech, trzy krasnoludy musimy uwolnić. Oby nam się to udało. Dobra, i przechodzimy teraz dalej. Możemy się skradać, prawda, przechodzić przez ciasne pomieszczenia, więc komu w drogę. Dobra, przedzieramy się tutaj. O, te pająki trzeba niszczyć, tak? Okej, niech będzie. O, udało się. Ups! Nie, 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 nie. Dobra, zniszczymy je teraz. Pokonajmy te pająki. Bilbo dzięki temu pierścieniowi jest praktycznie niewidzialny. Tak jest. No i po pająkach. Tylko że Sauron nam nie wybaczy wykorzystywać tak ten pierścień, prawda? Okej, kolejne tutaj pajęczyny przetniemy. Mam nadzieję, że nie będziemy się bić z tym wielkim pająkiem, prawda? Dobra, teraz musimy tutaj sobie wejść. U, nie da się? Co jest? O, teraz byliśmy po prostu... Wow, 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 co tu się... Au, no i nie! No nie.
No to będzie... Dobra, przynajmniej już tu jesteśmy w tym miejscu. No i kolejny pajęczak zostanie pokonany. Pickens, tak jest. I tyle by było na ten temat. Poniszczymy sobie te rzeczy. I przechodzimy dalej, prawda? Znowu trzeba się wskradać, ale tym razem uwolnimy krasnoluda, prawda? No, jest tutaj nasz ostatni krasnolud. Pickens. Tak się też stało, uwolniliśmy ich. Ich jest, udało się to nam zrobić. No i wszystkie krasnoludy są, aha. Ale tu jest ten duży pająk, prawda? Nie to elfy? Któż to?
Do not think I won't kill you, dwarf.
Legolas, no proszę. No proszę, mamy tutaj Legolasa. Ale krasnoludy nas złapały, no. O nie, ataki pająków. No nie, znowu kogoś złapały. Co za pajączeki. No nie. Dobra, zbierajmy sobie tutaj hajsy. Okej. Teraz tak, użyję pierścienia, bo może coś tu będzie trzeba zbudować. To mi się jakieś tak wydaje. No właśnie, czy to mogę coś z tego zrobić? Tak właśnie, o to chodziło. Dobra. Dobra. A elfy mają możliwość takiego większego wspinania się, prawda? I co teraz? Tak, ta, a, minigierka, tak? Dobra, jest, chyba go pokonaliśmy. A, brawo. A, i pierwszy krasnolud zostanie uwolniony. Jeszcze mamy za zadanie trzech uwolnić. Ła, z deszczów pod rynnę. Dobra. Tutaj jest podpowiedź zapewne, że tylko krasnoludy się potrafią tak tak spinać. Klikamy to K. Jest, dobra, kolejny krasnolud został uwolniony. Tak jest. No i teraz jeszcze jeden nam został.
Dobra. Co my tu mamy? Potrzebujemy magii użyć. Tylko że nie mamy nikogo, kto mógł... Gandalfa tu nie ma, z tego co widzę. Tu sobie zapiszmy oczywiście. Zapisz, kontynuuj. Oczywiście, że tak. Dobra. Giń, pajęczaku. Co on się tak zacina? A raczej ona. Okej, tu coś znowu trzeba zbudować. Aha, dobra. Teraz zadanie dla krasnoluda. Dobra, klikamy K. Uda się to nam zrobić? Tak jest. Elegancko. What's now? Sprawdźmy, co tu się dzieje. Okej, czyli już wiemy, o co chodzi. Potrzebujemy elfa, Legolasie. Okej, i minigierka kolejna. Klikamy. I co teraz? K. Tak jest. No i po pająku i uwolniliśmy trzeciego krasnoluda. W końcu udało się nam to zrobić. Aj, wziął nam, rozbroili nas.
Aren't you going to search me?
O kurde, widzę, że coś tutaj, o, jakieś romansy krasnoludo-elfie.
Where did you get this? It was given to me. Not just a thief, but a liar as well. And Wendohain!
No w sumie nie skłamał, bo dostał. Co on powiedział? No nic, moi drodzy, ja wam dziękuję za uwagę. Przeszliśmy kolejny etap gry. Zapraszam was do następnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.